Dobry wieczór państwu. My też mamy na początek mamy y, zagadkę. Uwaga, zagadka. Y, odpowiedź brzmi trzynaście włosów. Y, wiem, nie, nie wszystkich to tak bawi. Y, proszę Państwa, przed Państwem projekt łowcy kropka b.
Szanowni Państwo, tutaj zostałem przez kolegów z kabaretu jak gdyby wydelegowany do pokazania fenomenu pewnego procesu. Bo wiadomo, przyszliśmy tutaj na kabaret, jak kabaret to śmiech i analogowo jak śmiech to gilanie. Na czym polega gilanie? Ja może zaproszę modela. Gilanie polega na tym, iż jest jedna osoba gilająca, która gila osobę gilaną, a osoba gilana się śmieje. Teraz jak ja zagilam modela, on się będzie śmiał. Gile, gile, gile. O, dziękuję, dziękuję. Co jest najważniejsze w gilaniu? Najważniejsze w gilaniu jest umiejętne gilanie. Ja może zaproszę teraz modela drugiego, to będzie trochę lepszy model. Bo wystarczy gilać nieumiejętnie, na przykład gile, gile, gile. No. Bez sensu to jest. Ale wystarczy tylko nauczyć się gilać. Gile, gile, gile. Dziękuję, dziękuję. I to wtedy jest śmieszne. Gilanie można przeprowadzać pojedynczo, parami bądź w grupach. Ja teraz może zaproszę grupę. Wydaje mi się, że wybrałem dość reprezentatywną grupę. Grupę studentów.
Przynajmniej z Cieszyna. I jeżeli teraz ja zagilam grupę, coś mi się modele rozbrykały. I jak ja teraz zagilam grupę, to grupa się będzie śmiała. Co zrobię? Gile, gile, gile. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Gile, gile, gile. Super, super. To jest. I kolejny fenomen procesu gilania, że teraz jeżeli my jako grupa za, za, zaczniemy gilać, to państwo się będą śmiali, o czym się państwo przekonają na trzy, cztery, trzy, cztery. Gile, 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 gile. No właśnie. trzy, cztery. Gile, gile, gile. Y, się śmiejemy teraz. Jak już się pośmialiśmy, to teraz ostatnia już cecha gilania, czyli jeżeli teraz państwo zagilają nas, to my się będziemy śmiali i czekamy. No już, spokojnie. Ja teraz podziękuję grupie, bo my się ustawiliśmy teraz w tak fajnej sytuacji, że jak nawet jak będziemy pokazywali nieśmieszne skecze, jak powiemy giligili, to państwo i tak się będą śmiali. Gile, gile, gile.